Witam. W dzisiejszym odcinku zajmę się trochę naprawą mojego kultywatorka małego. Będzie malowany. Kupiłem też nowe końcówki do redliczek. Będę je wymieniał. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Będzie trochę tutaj, widzę, trochę rozbierania, czyszczenia będzie, bo to już parę lat nie było nic z tym robione. Ale nic, zrobi się.
Trochę śruby podczyściłem. Teraz pytanie, czy pójdzie je odkręcić, czy będzie trzeba uciąć. Ale jak nie pójdzie, to nie będę się w ogóle męczył, tylko utnę i tak w zestawie są nowe śruby. Chyba prędzej klucz złamię niż odkręcę śrubę. O, śruba poszła. O, ułamała się. Druga tak samo. No jednak trzeba ciąć. Już bożka już jest. Tylko z tego jednego poszło odkręcić. Śruby się ukręciły. Tutaj to nawet nie mam jak chwycić. Tu też próbowałem, nie idzie ruszyć w ogóle. Trzeba ciąć. Jak widać, robota idzie. Już trzy ucięte. Ta już ta zaczęta. Ale muszę iść tarczkę zmienić, bo już się za krótka zrobiła. I dalej to. I ciąć resztę, i obczyścić. I będzie gotowy do dalszej pracy. Dobra, wszystkie usunięte. Ale przy dwóch bez młotka i przecinaka się nie obyło. Śruby były tak wżarte w dziury, że nie szło ich wyciągnąć. Nie wiem, czy tej redliczki nie będę musiał w przyszłości zmienić. Ona jest inna niż wszystkie. Jest na jedną dziurę, a tamte są wszystkie na dwie. I końcówki też mam na dwie zamówione dziury. A tu jest jedna. No. Zobaczę, może jakoś może to spasuje.
Kultywator teraz będzie miał kolor zielono-czarny. Zobaczcie, co się stało. Chciałem dokręcić jedną redlicę. Była luźna. I mam taką krzepę w łapach, że się mi śruba ukręciła. Teraz, no, śruby dwie znalazłem. Nawet dwie, chociaż jedną potrzebuję tylko. Ale teraz nie mogę nakrętki znaleźć. A co mi po dwóch śrubach, jak nie będzie nakrętki, no nie? Co myślicie, bez nakrętki raczej się nie będzie trzymać. <laughs> Nie? Okej, mam już nowe końcówki mam. Przymierzyłem, pasują. Biorę się za zakładanie. No tylko tu będzie najgorzej na tym jednym. Ale coś kombinuję. Mały pomocnik mi kręci. Już wszystkie końcówki pozakładane. Nowe. No możesz kręcić, no.
A co ty mówisz?
No, kręć. Tu mnie zastanawia tylko ta jedna, czy ona się nie przekręci mi, ale zobaczymy.
Jakotek, jakotek.
Dobra, wszystkie końcówki już przykręcone. Na dzisiaj kończę, bo na nockę muszę do pracy jechać. Jutro, jak wstanę, będę robił dalej. To do jutra. Witam w dniu kolejnym. Biorę się dalej do pracy. Dzisiaj mam nadzieję, że skończę ten kultywator do końca. Muszę go pomalować, ale jeszcze przedtem porobię pewne zmiany.
W miejscach, gdzie są przykręcone redlice, przyspawam jeszcze pręty dodatkowe, że jak się poluzuje śruba, to się nie obróci redlica, tylko zostanie w tej pozycji, co jest. Dobra, trochę obczyszczony jest, obszlifowany. Teraz muszę, o, takie kawałki prętów będę spawał, żeby blokada była na tym, że jak się śruba poluzuje, to mi się nie obróci, tylko zostanie w tej pozycji, jak jest. I w każdym miejscu muszę tak zrobić, przyspawać. A potem malowanie. Nie patrz się. Oskar, nie możesz patrzeć.
Down, down.
Dobra. Przyspawane. To teraz malowanie. Zabieram się teraz już za malowanie w końcu. Dobra, czarne już. To, co chciałem na czarno, to już jest. Teraz zielony chlorokauczuk. Jeszcze trochę i będzie pomalowane. Jak się podoba? Dla mnie jest ok. Jeszcze bronę na końcu pomalować i będzie gotowe. I skończone. Pomalowany kultywatorek. Nowe zęby do redliczek pozakładane. Teraz poczekać, aż wyschnie. I może następny film będzie z przetestowania, jak na nowych zębach będzie się wgryzał w ziemię. Bo na starych to no ciężko było mu. A nowe no to są jednak nowe. Powinno lepiej pójść. To by było na tyle. Zapraszam do oglądania. To zapraszam do subskrypcji. Nie? Zapraszamy. Ja, córcia, kicia. Nie? No. To do następnego.